Dziś chciałem pokazać Wam monetę troszeczkę inną, dlatego że 9 dni temu minęła kolejna rocznica hołdu pruskiego i jest to moneta bardzo z tym hołdem pruskim związana. Otóż państwo krzyżackie istniało tylko przez 3 miesiące roku 1525 i w tym momencie, przez te ostatnie 3 miesiące istnienia państwa krzyżackiego, ta moneta została wybita. Od stycznia do 10 kwietnia 1525 roku. Jest to moneta bardzo rzadka, nieczęsto spotykana, dlatego że monet było wybitych bardzo mało i o ile nie mamy monety, która była pierwszą monetą państwa krzyżackiego, bo to były brakteaty, nawet na dobrą sprawę nie wiadomo, które były pierwsze, to ta na pewno jest to ostatnia moneta wybita przez Hohenzollerna jako przez wielkiego mistrza krzyżackiego. Ja tylko przypomnę, 10 po wojnie, która trwała w latach 1519-1521, Krzyżacy tą wojnę przegrali. Nie za bardzo wiedziano, co z państwem krzyżackim i z zakonem krzyżackim zrobić. Było kilka propozycji. Jedna taka, żeby po prostu Krzyżaków stąd wygonić, całe te ziemię zająć do Królestwa Polskiego, do korony i tak zostawić. Inna wersja mówiła, że może w jakiś sposób tych Krzyżaków jednak tutaj udomowić, w cudzysłowie. Natomiast Marcin Luter podpowiedział mistrzowi krzyżackiemu rozwiązanie jeszcze inne. Cały zakon krzyżacki sekularyzować, uczynić z nich możnowładców, posiadaczy ziemskich, zakonników, prawda? Z mistrza krzyżackiego uczynić, i tak był księciem, był kuzynem polskiego króla, z mistrza krzyżackiego uczynić księcia i uczynić władcę księstwa pruskiego. Z zakonu krzyżackiego uczyniono Prusy książęce, z Pomorza uczyniono Prusy królewskie i w takiej formie to przetrwało do 1701 roku, kiedy jeden z książąt pruskich został królem Prus, prawda? I właśnie ta moneta jest świadkiem wydarzeń, które rozegrały się 10 kwietnia 1525 roku. Także dziękuję Wam za obejrzenie całej serii. To już jest ostatni odcinek. Chciałem tylko powiedzieć, że wystawa Skarb z ulicy Głównej będzie do 12 września bieżącego roku.
No na razie nie możecie nas odwiedzać, prawda? Mamy katalog z wystawy, który można kupić na Allegro. Mamy wersję elektroniczną tego katalogu. Teraz mieliśmy właśnie konkurs Skarb z ulicy Głównej, który zostanie rozstrzygnięty. Mam nadzieję, że może już w maju naszą wystawę będzie można przyjść do muzeum i zwiedzić. Na pewno do 12 września tą wystawę będzie można jeszcze zobaczyć. Także dziękuję Wam serdecznie za uwagę i zapraszam, żeby śledzić dalsze wydarzenia.